Prowadzono ją na różnych frontach. Swoją rolę odgrywali poeci, myśliciele, artyści, ale także ci, którzy byli gotowi chwycić za broń. Polacy robili to wielokrotnie. Warto wspomnieć chociażby o insurekcji kościuszkowskiej, powstaniu listopadowym czy powstaniu styczniowym. I choć zaborcy miażdżyli każdy narodowy zryw, ale nie zdołali stłumić pragnienia wolności. W 1914 roku Rosja, Niemcy i Austro-Węgry znalazły się w stanie wojny, która zachwiała porządkiem świata. Decydujące starcie mocarstw, których do niedawna zgodna polityka uniemożliwiała odzyskanie niepodległości, stworzyło dziejową szansę. Nie można było jej zmarnować. Na szczęście nie brakowało liderów, których dziś nazywamy architektami polskiej niepodległości. Oficjalnie byli nimi Józef Piłsudski, Roman Dmowski, Ignacy Jan Paderewski. To czołowe postacie tamtego okresu. Różniło ich wszystko: poglądy, kraj zaborczy, w którym się wychowali, a nawet wiara. Ale łączył patriotyzm i jedna wspólna sprawa, sprawa Polski. Każdy na swój sposób stoczył grę o najwyższą stawkę, którą rozgrywali przede wszystkim w zaciszu politycznych gabinetów. W czasie Wielkiej Wojny sprawa Polski stała się tematem rozważenia przez wszystkich przywódców imperium. Chęci pozyskania polskiego żołnierza sprawiają, że car i dwaj cesarze wyrażają chęć odrodzenia państwa polskiego. Dla wielu jednak to dość mgliste deklaracje, które wydają się tylko cyniczną grą. Polacy musieli wykazać się wielką ostrożnością, odkrywając te karty, a czas zaborców powoli dobiegał końca. Dostrzeżenie tej dziejowej szansy okazało się przełomem. Piłsudski opowiedział się za walką zbrojną. Na początku wojny w oparciu o Austro-Węgry powołał legiony, które stały się później kuźnią kadr polskiej armii. Kiedy sytuacja na froncie się zmieniała i legiony przeszły pod dowództwo niemieckie, nastąpiło przesilenie. Za namową Piłsudskiego polscy żołnierze odmówili przysięgi na wierność cesarza. Oddziały narodowe zostały rozwiązane, a ich komendant na ponad rok został uwięziony w twierdzy w Magdeburgu. Paradoksalnie pomogło to Piłsudskiemu. W rezultacie urosła jego legenda jako męczennika narodowej sprawy i na koniec wojny ta zmiana opcji uwiarygodniła go w oczach przywódców zwycięskiej Antanty. Roman Dmowski skupiał wokół siebie zwolenników idei państwa narodowego. Szanse w odrodzeniu ojczyzny widział inaczej niż Piłsudski, w sojuszu z Rosją i państwami Antanty. To on w czerwcu 1917 roku współtworzył we Francji Armię Polską i Komitet Narodowy Polski, który staje się oficjalnie dyplomatycznym przedstawicielstwem kraju, mimo że nie było go jeszcze na mapie. Z zupełnie innych kręgów pochodził Ignacy Jan Paderewski.
Był przede wszystkim człowiekiem sztuki, wybitnym pianistą, którego oklaskiwał cały świat. Jego szczególna popularność w Ameryce sprawiała, że nie tylko stały przed nim otwory największych sal koncertowych, ale również prywatne domy polityków. Jego bliskim przyjacielem stał się Thomas Wilson, 28. prezydent USA. Wtedy Stany Zjednoczone wyrastają na nowe światowe imperium i angażują się w wojnę. Prezydent Wilson, wygłaszając pamiętne orędzie do Kongresu jako jeden z warunków utrzymania trwałego pokoju w Europie, wymienia powstanie niepodległego państwa polskiego. Wojenna zawierucha szybko zmieniła układy i siły, wypadki dzieją się szybko. Rewolucja bolszewicka w listopadzie 1917 roku eliminuje Rosję z wojennej rozgrywki mocarstw. Rok później kończy się wojna, którą przegrywają Niemcy i Austro-Węgry. Dobiega końca XIX-wieczny porządek polityczny w Europie. Na gruzach rozpadających się imperiów odradza się Polska, która stopniowo odzyskuje swoje terytorium. 10 listopada 1918 roku do Warszawy przyjeżdża specjalny pociąg z Berlina. Przywozi uwolnionego z Magdeburga Piłsudskiego. Jest wychudzony i osłabiony więzieniem. Nie ma nawet czasu, aby uściskać żonę i zobaczyć córeczkę, której jeszcze nigdy nie widział, bo urodziła się w czasie jego niewoli. Od razu jedzie na naradę polityczną, bo trzeba działać szybko, organizować państwo i armię. Dzień później, 11 listopada, Józef Piłsudski przejął pełnię władzy cywilnej i wojskowej, przyjmując funkcję naczelnika państwa. Po kilku dniach świat odbiera nadaną przez niego depeszę: Polska wraca na mapę. Pierwszy rozdział odzyskania niepodległości został napisany. Coś, co wcześniej istniało tylko w sferze marzeń i idei, nabrało wreszcie prawdziwego kształtu. Wygraliśmy. Zachowaliśmy jedność i ducha narodu, który okazał się dużo silniejszy niż władza wielkich imperiów. Ale wtedy nie było jeszcze czasu na festiwal radości. Młode państwo musiało stanąć do walki o granice, które uformowały się dopiero po 3 latach. W dniu 27 grudnia 1918 roku w Poznaniu, w czasie wizyty powracającego do Polski Ignacego Paderewskiego, wybucha Powstanie Wielkopolskie, które okazało się zwycięskim sukcesem. Ostatecznie pokój dla Europy, niepodległość dla Polski przyniósł traktat wersalski, który zakończył I wojnę światową. Dokument zaprowadzał pokój, ale też nowy porządek w Europie, między innymi przywracał Polsce suwerenność i przyznawał większość ziem zaboru pruskiego. Niestety, przyjęte wówczas ustalenia okazały się preludium do wybuchu kolejnej wojny.
Traktat pokojowy we francuskim Wersalu zawarto 28 czerwca 1919 roku podczas paryskiej konferencji pokojowej. W obradach brali udział przedstawiciele 27 zwycięskich państw, jednak najważniejszą rolę odgrywała tzw. Wielka Czwórka, czyli prezydent USA i premierzy Wielkiej Brytanii, Francji oraz Włoch. Państwa pokonane, czyli Niemcy, Austro-Węgry, Turcja i Bułgaria, nie zostały dopuszczone do konferencji, a jedynie przedłożono im postanowienia traktatu do podpisu. Nie zaproszono również delegacji Rosji Sowieckiej, której rządu mocarstwa Antanty nie uznawały. Traktat wprowadzał nowy porządek na starym kontynencie. Dla Polski reprezentowany na obradach przez premiera Ignacego Paderewskiego i ministra spraw zagranicznych Romana Dmowskiego najważniejszym ustaleniem wersalskiego traktatu było usankcjonowanie naszej niepodległości. Nigdy jak w owej sali nie odczuwało się historycznej powagi chwili dla nas Polaków, poważniejszej niż dla kogokolwiek. Na stole leżał tekst traktatu, który Niemcy mają podpisać. Traktatu, który uznaje niepodległe państwo polskie. Mocą którego Niemcy zwracają Polsce nie wszystko wprawdzie, co jej zagarnęli w przeszłości, ale prawie wszystko to, czego nie zdołali zniemczyć, zapisał Dmowski we wspomnieniach Polityka Polska i odbudowanie państwa. Polski Sejm ratyfikował ustalenia z Wersalu 31 lipca 1919 roku. Zgodnie z zapisami do Polski wróciła znaczna część ziem zabranych przez Prusy w pierwszym i drugim rozbiorze, większość Polski i byłych Prus Królewskich z niewielkim dostępem do morza. Po plebiscycie na Górnym Śląsku w 1921 roku i trzecim Powstaniu Śląskim włączono również część Górnośląskiego Zagłębia Przemysłowego z Katowicami. Gdańsk stał się wolnym miastem o charakterze odrębnego państwa, z własnym rządem, konstytucją i polityką gospodarczą. Włączono je jednak do polskiego obszaru celnego i mogliśmy korzystać z portu gdańskiego. Odrodzona Polska liczyła prawie 400 tysięcy kilometrów kwadratowych i 27 milionów obywateli. 11 listopada 1918 roku jako dzień odzyskania niepodległości to data umowna. Ostatecznie została ustanowiona jako święto narodowe przez Sejm w 1937 roku. W czasie II wojny światowej oraz w PRL-u celebrowanie tego dnia było zabronione. Stało się to dopiero możliwe od 1989 roku, kiedy Sejm przywrócił je pod nazwą Narodowe Święto Niepodległości.
Na samo zakończenie mojego wystąpienia pragnę przytoczyć cytat z mojej publikacji Powstanie Wielkopolskie 1918-1919 w Mroczy i okolicy, 90. rocznica wydarzeń, rozdział 4, uroczystości patriotyczne z okazji świąt narodowych i innych organizowane w Mroczy po odzyskaniu niepodległości. Jest to cytat ze strony 111. Oto cytat. Program uroczysty obchód rocznicy odzyskania niepodległości odbędzie się w Mroczy w niedzielę dnia 10 listopada 1929 roku. Porządek uroczystości. Punkt pierwszy, o godzinie 7 pobudka. Punkt drugi, o godzinie 8:30 zbiórka wszystkich towarzystw na Placu Wolności, skąd wymarsz do kościoła na uroczyste nabożeństwo. Punkt trzeci, po nabożeństwie pochód na rynek i defilada. Punkt czwarty, po defiladzie rozwiązanie pochodu na Placu Wolności. Punkt piąty, po południu o godzinie 5 Akademia Sali Pana Władysława Paździerskiego. Wstęp bezpłatny. Szanowne obywatelstwo miasta i okolicy, upraszamy o wzięcie jak najliczniejszego udziału w tej radosnej rocznicy narodowej. Za komitet burmistrz w zastępstwie Kapsa. Dziękuję bardzo za uwagę.